Z nami jest Milena Herman, nasza kapitan prawoskrzydłowa. Milena, od początku spotkania kontrolowałyście jego przebieg. Powiedz mi, jak to wyglądało z perspektywy boiska?
Tak jak powiedziałeś, kontrolowałyśmy przebieg tego spotkania. Na meczu wyjazdowym dostałyśmy niestety tam dziesięcioma bramkami ponad. I w tym meczu było nastawienie podwójne na wygraną i tak jak założyłyśmy sobie przed meczem, będzie walka. No i wynik to weryfikuje.
Zapełniła się ta nasza hala przy Alei Focha czterdzieści. Na pewno odczuwałyście wsparcie naszych kibiców.
Z meczu na mecz jest coraz lepiej. W tym meczu była akcja pięćset na ręczną. Poczułyśmy na pewno wsparcie. Ja czekałam dwanaście lat na taki mecz, taki doping. Dało nam to dużo energii i pozwoliło nam, żeby wynik był taki, jak jest.
Ostatnie pytanie to samo, które zadałem e, waszemu trenerowi. Czy Cracovia jest gotowa sportowo na pierwszą ligę?
<laughs> Sportowo. Myślę, że mamy duże ambicje o to, żeby grać w pierwszej lidze. Jest na pewno dużo rzeczy do poprawy. Często w, często w meczach zdarza nam się, że końcówkę delikatnie odpuszczamy, ale myślę, że właśnie to są takie do poprawy rzeczy i myślę, że pierwsza liga jest powoli, powoli dla nas.
Dziękuję bardzo, tyle. Milena Herman.